Adam Mickiewicz. Dziady. Poema Dziady, część 2. Dziady. Jest to nazwisko uroczystości obchodzonej dotąd między pospólstwem w wielu powiatach Litwy, Prus i Kurlandii, na pamiątkę dziadów, czyli w ogólności zmarłych przodków. Uroczystość ta początkiem swoim zasięga czasów pogańskich i zwała się niegdyś ucztą kozła, na której przewodniczył koźlarz, huslar, guślarz, razem kapłan i poeta, gęślarz. W teraźniejszych czasach, ponieważ światłe duchowieństwo i właściciele usiłowali wykorzenić zwyczaj połączony z zabobonnymi praktykami i zbytkiem częstokroć nagannym, pospólstwo więc święci dziady tajemnie w kaplicach lub pustych domach niedaleko cmentarza. Stawia się tam pospolicie uczta z rozmaitego jadła, trunków, owoców i wywołują się dusze nieboszczyków. Godna uwagi, iż zwyczaj częstowania zmarłych zdaje się być wspólny wszystkim ludom pogańskim, w dawnej Grecji za czasów homerycznych, w Skandynawii, na wschodzie i dotąd po wyspach Nowego Świata. Dziady nasze mają to szczególnie, iż obrzędy pogańskie pomieszane są z wyobrażeniami religii chrześcijańskiej, zwłaszcza iż dzień zaduszny przypada około czasu tej uroczystości. Pospólstwo rozumie, iż potrawami, napojem i śpiewami przynosi ulgę duszom czyśćcowym. Cel tak pobożny święta, miejsca samotne, czas nocny, obrzędy fantastyczne przemawiały niegdyś silnie do mojej imaginacji, słuchałem bajek, powieści i pieśni o nieboszczykach powracających z prośbami lub przestrogami, a we wszystkich zmyśleniach poczwarnych można było dostrzec pewne dążenie moralne i pewne nauki, gminnym sposobem zmysłowie przedstawiane. Poema niniejsze przedstawi obrazy w podobnym duchu, śpiewy zaś obrzędowe, gusła i inkantacje są po większej części wiernie, a niekiedy dosłownie z gminnej poezji wzięte. Guślarz, starzec pierwszy z chóru, chór wieśniaków i wieśniaczek, kaplica, wieczór. There are more things in heaven and earth, than are dreamt of in your philosophy. Shakespeare. Są dziwy w niebie i na ziemi, o których ani śniło się waszym filozofom. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. Zamknijcie drzwi od kaplicy. I stańcie dokoła truny. Żadnej lampy, żadnej świecy w oknach zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada. Tylko żwawo, tylko śmiało. Starzec. Jak kazałeś, tak się stało. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. Czyśćcowe duszeczki. W jakiejkolwiek świata stronie. Czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary.
W surowym wszczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary i piszczy, i płacze rzewnie. Każda spieszcie do gromady. Gromada niech się tu zbierze. Oto obchodzimy dziady. Zstępujcie w święty przybytek. Jest jałmużna, są pacierze i jedzenie, i napitek. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. Podajcie mi garść kądzieli, zapalam ją, wy z pośpiechem, skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go z lekkim oddechem. O tak, o tak, dalej, dalej, niech się na powietrzu spali. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. Naprzód wy z lekkimi duchy, coście śród tego padołu. Ciemnoty i zawieruchy nędzy, płaczu i mozołu. Zabłysnęli i spłonęli. Jako ta garstka kądzieli. Kto z was wietrznym błądzi szlakiem w niebieskie nie wzleciał bramy tego lekkim, jasnym znakiem. Przyzywamy, zaklinamy. Chór. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Guślarz. Patrzcie, ach, patrzcie do góry, cóż tam pod sklepieniem świeci? Oto złocistymi pióry trzepiące się dwoje dzieci. Jak listek z listkiem w powiewie kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek i gra z aniołkiem. Guślarz i starzec. Jak listek z listkiem w powiewie kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek i gra z aniołkiem. Aniołek. Do jednej z wieśniaczek. Do mamy lecim, do mamy. Cóż to, mamo, nie znasz Józia? Ja to Józio, ja ten samy, a to siostra moja Rózia. My teraz w raju latamy, tam nam lepiej niż u mamy. Patrz, jakie główki w promieniu ubiór z jutrzenki światełka, a na oboim ramieniu jak u motylków skrzydełka. W raju wszystkiego dostatek, co dzień to inna zabawka. Gdzie stąpim, wypływa trawka, gdzie dotkniem, rozkwita kwiatek. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy nas nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga. Chór. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga, ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga. Guślarz. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czyli o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce, i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Aniołek. Nic nam, nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwymi. Ach, ja w moim życiu całym Nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łakotki, swawole, a co zrobię, wszystko caca. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urwać kwiatków dla rozalki, oto była moja praca, a jej praca stroić lalki. Przylatujemy na dziady. Nie dla modłów i biesiady niepotrzebna msza ofiarna. Nie o pączki, mleczka, chrusty prosim gorczycy dwa ziarna. A ta usługa tak marna stanie za wszystkie odpusty. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu. Kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Chór. Bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu. Kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Guślarz. Aniołku, duszeczko. Czego chciałeś, macie obie. To ziarneczko, to ziarneczko, teraz z Bogiem idźcie sobie. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju, zostawcież nas w pokoju. Akysz, akysz. Chór. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju, zostawcież nas w pokoju. Akysz, akysz. Widmo znika. Guślarz. Już straszna północ przybywa, zamykajcie drzwi na kłódki. Weźcie smolny pęk łuczywa, stawcie w środku kocioł wódki. A gdy laską skinę z dala, niechaj się wódka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało. Starzec. Jużem gotów. Guślarz. Daje hasło. Starzec. Buchnęło, zawrzało. I zgasło. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. Dalej wy z najcięższym duchem coście do tego padołu. Przykuci zbrodni łańcuchem. Z ciałem i duszą pospołu. Choć zgon lepiankę rozkruszy, choć was anioł śmierci woła, żywot z cielesnej katuszy. Dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeżeli karę tak srogą ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielnej jamy, której jesteście tak blisko. Was wzywamy, zaklinamy. Przez żywioł wasz, przez ognisko. Chór. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie? Głos. Za oknem. Hej, kruki, sowy, orlice. O wy przeklęte żarłoki. Puśćcie mnie tu pod kaplicę, puśćcie mnie choć na dwa kroki. Guślarz. Wszelki duch. Jakaż potwora. Widzicie w oknie upiora? Jak kość na polu wybladły. Patrzcie, patrzcie, jakie lice. W gębie dym i błyskawice, oczy na głowę wysiadły, świecą jak węgle w popiele. Włos rozczochrany na czele.
A jak suchy snop cierniowy. Płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy. Z trzaskiem sypią się iskrzyska. Guślarz i starzec. A jak suchy snop cierniowy. Płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy. Z trzaskiem sypią się iskrzyska. Widmo. Zza okna. Dzieci. Nie znacie mnie, dzieci? Przypatrzcie się tylko z bliska, przypomnijcie tylko sobie. Ja nieboszczyk pan wasz, dzieci. Wszak to moja była wioska. Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Ach, zbyt ciężka ręka boska. Jestem w złego ducha mocy, okropne cierpię męczarnie. Kędy noc ziemię ogarnie, tam idę szukając nocy. A uciekając od słońca. Tak pędzę żywot tułaczę, a nie znajdę błędom końca. Wiecznych głodów jestem pastwą. A któż mnie nakarmić raczy? Szarpie mnie żarłoczne ptactwo. A któż będzie mój obrońca? Nie masz, nie masz mękom końca. Chór. Szarpie go żarłoczne ptactwo, a któż mu będzie obrońca? Nie masz, nie masz mękom końca. Guślarz. A czegóż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba? Czy o poświęcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba są owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba? Widmo. Do nieba. Bluźnisz daremnie. O nie. Ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła, wszystkie męki zniosę snadnie. Wolę jęczeć w piekle na dnie, niż z duchami nieczystymi. Błąkać się wiecznie po ziemi, widzieć dawnych uciech ślady, pamiątki dawnej szkarady. Od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu. Umierać z pragnienia, z głodu. I karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety, wyrok taki, że dopóty w ciele muszę potępioną włóczyć duszę, nim kto z was, poddani moi, pożywi mnie i napoi. Ach, jak mnie pragnienie pali. Gdyby mała wody miarka. Ach, gdybyście mnie podali. Choćby dwa pszenicy ziarka. Chór. Ach, jak go pragnienie pali. Gdyby mała wody miarka. Ach, gdybyśmy mu podali. Choćby dwa pszenicy ziarka. Chór ptaków nocnych. Darmo żebrze, darmo płacze. My tu czarnym korowodem sowy, kruki i puchacze niegdyś, panku, sługi twoje. Któreś ty pomorzył głodem, zjemy pokarmy, wypijem napoje. Hej, sowy, puchacze, kruki szponami, krzywymi dzioby. Szarpajmy jadło na sztuki. Chociażbyś trzymał już w gębie i tam ja szponę zagłębię. Dostanę aż do wątroby.
Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Kruk. Nie lubisz umierać z głodu. A pomnisz, jak raz w jesieni wszedłem do twego ogrodu? Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni. 3 dni nic nie miałem w ustach, otrząsnąłem jabłek kilka. Lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczuł psami jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu, dopędziła mnie obława. Przed panem toczy się sprawa o co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan gniewny zawoła. Potrzeba dać przykład grozy. Zbiegł się lud z całego sioła, przywiązano mnie do sochy, zbito 10 pęków łozy. Każdą kość, jak z kłosa żyto, jak od suchych stronków grochy od skóry mojej odbito. Nie znałeś litości, panie. Chór ptaków. Hej, sowy, puchacze, kruki i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Sowa. Nie lubisz umierać z głodu. Pomnisz, jak w kucyją samą pośród najtęższego chłodu stałam z dziecięciem pod bramą. Panie, wołałam ze łzami, zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dwora, matka w chacie leży chora, przy piersiach maleńkie dziecię. Panie, daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. Ale ty, panie, bez duszy. Hulając w pijanej ochocie, przewalając się po złocie, hajdukowi rzekłeś z cicha. Kto tam gościom trąbi w uszy? Wypędź żebraczkę, do licha. Posłuchał hajduk niecnota, za włosy wywlekł za wrota. Wepchnął mnie z dzieckiem do śniegu. Zbita i przeziębła srodze nie mogłam znaleźć noclegu. Zmarzłam z dziecięciem na drodze. Nie znałeś litości, panie. Chór ptaków. Hej, sowy, puchacze, kruki i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Widmo. Nie ma, nie ma dla mnie rady. Darmo podajesz talerze, co dasz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie, nie dla mnie dziady. Tak, muszę dręczyć się wiek wiekiem sprawiedliwe zrządzenia Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Chór. Tak, musisz dręczyć się wiek wiekiem sprawiedliwe zrządzenia Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Guślarz. Gdy nic tobie nie pomoże, idźże sobie precz, nie Boże. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż?
Nie bierzesz jadła, napoju? Zostawże nas w pokoju. Akysz, akysz. Chór. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła, napoju? Zostawże nas w pokoju. Akysz, akysz. Widmo znika. Guślarz. Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalam święcone ziele, w górę dymy, w górę blaski. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. Teraz wy, pośrednie duchy, coście u tego padołu ciemnoty i zawieruchy. Żyłyście z ludźmi pospołu. Lecz od ludzkiej wolne skazy żyłyście nie nam, nie światu, jako te cząbry i ślazy, ni z nich owocu, ni kwiatu. Ani się ukarmi zwierzę, ani się człowiek ubierze. Lecz i wonne skręcone wianki na ścianie wiszą wysoko. Tak wysoko, o ziemianki była wasza pierś i oko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy was tym światłem i kadzidłem. Zapraszamy, zaklinamy. Chór. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Guślarz. A toż czy obraz Boga Rodzicy? Czyli anielska postać? Jak lekkim rzutem obręcza po obłokach zbiega tęcza, by z jeziora wody dostać, tak ona świeci w kaplicy. Do nóg biała spływa szata włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Guślarz i starzec. Do nóg biała spływa szata włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Guślarz i dziewczyna. Guślarz. Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bierze baranek, a nad nią leci motylek. Na baranka bez ustanku woła, baś, baś, mój baranku, baranek zawsze z daleka. Motylka rózeczką goni. I już, już trzyma go w dłoni. Motylek zawsze ucieka. Dziewczyna. Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek, przede mną bierze baranek, nade mną leci motylek. Na baranka bez ustanku wołam, baś, baś, mój baranku, baranek zawsze z daleka. Motylka rózeczką gonię. I już, już chwytam go w dłonie. Motylek zawsze ucieka. Dziewczyna. Tu niegdyś w wiosny poranki najpiękniejsza z tego sioła Zosia, pasając baranki, skacze i śpiewa wesoła. La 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 la. Oleś za gołąbków parę chciał raz pocałować w usta. Lecz i prośbę, i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta. La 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 la. Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce. Lecz i z Józia, i z Antosia śmieje się pierzchliwie Zosia. La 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 la.
Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, że chociaż piękna, nie chciałam zamęścia. I 19 przeigrawszy wiosnę umarłam, nie znając troski ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz, ach, nie dla świata. Myśl moja, nazbyt skrzydlata, nigdy na ziemskiej nie spoczęła błoni. Za lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem. Ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletów słuchałam rada. Często, kiedy sama pasę do tych pasterzy goniłam stada, którzy mą wielbili krasę. Lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje, nieznajomym ogniem pałam. Choć sobie igram do woli latam, gdzie wietrzyk zawieje, nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli, jak ja chcę, wyrabiam cuda. Przędę sobie z tęczy rąbki z przezroczystych łez poranku. Tworzę motylki, gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda. Wyglądam kogoś za każdym szelestem, ach, i zawsze sama jestem. Przykro mi, bez ustanku. Wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali pędzi w górę, w dół, z ukosa. Tak pośród pierzchliwej fali. Wieczną przelatując drogę ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę. Chór. Tak pośród pierzchliwej fali. Przez wieczny lecąc bezdroże ani wzbić się pod niebiosa, ani dotknąć ziemi nie może. Guślarz. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce, i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Dziewczyna. Nic mnie, nic mnie nie potrzeba. Niechaj podbiegną młodzieńce, niech mnie pochwycą za ręce, niechaj przyciągną do ziemi, niech poigramy chwilkę z nimi. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Chór. Bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Guślarz. Do kilku wieśniaków. Darmo bierzecie, to są marne cienie, darmo rączki ściąga biedna, wraz ją spędzi wiatru tchnienie. Lecz nie płacz, piękna dziewico. Oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez 2 roki, a potem staniesz za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna.
Lejdże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła, napoju? Zostawże nas w pokoju. Akysz, akysz. Chór. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła, napoju? Zostawże nas w pokoju. Akysz, akysz. Dziewica znika. Guślarz. Teraz wszystkie dusze razem, wszystkie i każdą z osobna ostatnim wołam rozkazem. Dla was ta biesiada drobna. Garście maku, soczewicy. Rzucam w każdy róg kaplicy. Chór. Bierzcie, czego której braknie, która pragnie, która łaknie. Guślarz. Czas odemknąć drzwi kaplicy. Zapalcie lampy i świecy. Przeszła północ, kogut pieje, skończona straszna ofiara, czas przypomnieć ojców dzieje. Stójcie. Chór. Cóż to? Guślarz. Jeszcze Mara. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. Do jednej z wieśniaczek. Pasterko, odtam w żałobie. Wstań, bo czy mi się wydaje, czy ty usiadłaś na grobie? Dziadki. Patrzajcie, dla Boga. Wszak to zapada podłoga. I blade widmo powstaje. Zwraca stopy ku pasterce. I stanęło tuż przy boku. Zwraca lice ku pasterce, białe lice i obsłony jako śnieg po nowym roku. Wzrok dziki i zasępiony. Utopił całkiem w jej oku. Patrzcie, ach, patrzcie na serce. Jaka to pąsowa pręga, tak jakby pąsowa wstęga. Albo jak sznurkiem korale od piersi aż do nóg sięga. Co to jest, nie zgadnę wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Chór. Co to jest, nie zgadniem wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Guślarz. Czego potrzebujesz, duchu młody? Czy prosisz o chwałę nieba? Czyli o święcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba są owoce i jagody. Czego potrzebujesz, duchu młody, żeby się dostać do nieba? Widmo milczy. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. Odpowiadaj, Maro blada. Cóż to, nic nie odpowiada. Chór. Cóż to, nic nie odpowiada. Guślarz. Gdy gardzisz mszą i pierogiem, idźże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś jadła, napoju? Zostawże nas w pokoju. Akysz, akysz. Widmo stoi.
Chór. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś jadła, napoju? Zostawże nas w pokoju. Akysz, akysz. Guślarz. Przebóg. Cóż to za szkarada? Nie odchodzi i nie gada. Chór. Nie odchodzi i nie gada. Guślarz. Duszo przeklęta czy błoga, opuszczaj święte obrzędy. Oto roztwarta podłoga, kędy wszedłeś, wychodź tędy. Bo cię przeklnę w imię Boga. Po pauzie. Precz stąd na lasy, na rzeki i zgiń, przepadnij na wieki. Widmo stoi. Przebóg. Cóż to za szkarada? I milczy, i nie przepada. Chór. I milczy, i nie przepada. Guślarz. Darmo proszę, darmo gromie, on się przekleństwa nie boi. Dajcie kropidło z ołtarza. Nie pomaga i kropidło. Bo utrapione straszydło. Jak stanęło, tak i stoi niemo, głucho, nieruchomie jak kamień pośród cmentarza. Chór. Bo utrapione straszydło. Jak stanęło, tak i stoi niemo, głucho, nieruchomie jak kamień pośród cmentarza. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. To jest nadrozum człowieczy. Pasterko. Znasz tę osobę? W tym są jakieś straszne rzeczy. Po kim ty nosisz żałobę? Wszak mąż i rodzina zdrowa? Cóż to? Nie mówisz i słowa? Spojrzyj, odezwij się przecie. Czyś ty martwa, moje dziecię? Czegóż uśmiechasz się? Czego? Co w nim widzisz wesołego? Chór. Czegóż uśmiechasz się, czego? Co w nim widzisz wesołego? Guślarz. Daj mnie stułę i gromnicę zapalę, jeszcze poświęcę. Próżno palę, próżno święcę, nie znika przeklęta dusza. Weźcie pasterkę pod ręce, wyprowadźcie za kaplicę. Czegóż oglądasz się, czego? Co w nim widzisz powabnego? Chór. Czegóż oglądasz się? Czego? Co w nim widzisz powabnego? Guślarz. Przebóg, widmo kroku rusza. Gdzie my z nią, one za nią wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Chór. Gdzie my z nią, one za nią wszędzie. Co to będzie, co to będzie?